Dla naszego funduszu inwestycyjnego głębokie relacje i wymiana doświadczeń są kluczem do biznesu. Świetna komunikacja i transparentność połączone z zapleczem wiedzy o organizacji i budowania przedsiębiorstwa to dla genialnych projektów naszych partnerów prawdziwy wehikuł biznesu. Przykładem jest spółka Resmedical, która po stworzeniu odpowiednich struktur biznesowych i pozyskaniu wiedzy o sposobach finansowania w W A P świetnie poradziła sobie w obszarze pozyskiwania środków. Netrix Ventures odegrał w tym niebagatelną rolę i mam nadzieję, że będziemy mieli jeszcze wiele przykładów owocnej współpracy.
Firma Resmedical jest właścicielem produktu Breather One. Breather One to system umożliwiający rehabilitację oddechową osób chorych na astmę, przewlekłą obturacyjną chorobę płuc oraz osób, które przeszły zakażenie koronawirusem. Nasz system składa się z hardware'u oraz software'u. Hardware to urządzenie mechaniczne, a software to gry sterowane oddechem.
W ubiegłym roku rozpoczęliśmy współpracę ze Wschodnim Akceleratorem Biznesu. Okazała się ona nieoceniona na początkowym etapie rozwoju produktu i firmy, a finalnie zaowocowała podpisaniem umowy inwestycyjnej między Resmedical a funduszem V C Netrix Ventures.
Nazywam się Anna Świerk i reprezentuję startup Medical Cloud. Zakończyliśmy inkubację w Wschodnim Akceleratorze Biznesu w ubiegłym roku. Od tego czasu w życiu naszej spółki wydarzyło się bardzo dużo. Otrzymaliśmy jedno z największych dofinansowań z PARP-u na nasz projekt Giełdę Badań Radiologicznych. Na samym początku mieliśmy tylko i wyłącznie analizę rynku i przeświadczenie, że nasz pomysł może wyglądać bardzo dobrze na rynku, natomiast nie wiedzieliśmy, jak do niego się tak naprawdę zabrać. Dzięki dofinansowaniu z PARP oraz inkubacji we Wschodnim Akceleratorze Biznesu projekt ten oraz cały proces inkubacji poszedł nam bardzo sprawnie, co przyczyniło się właśnie do otrzymania dofinansowania. Obecnie mamy nadzieję, że równie sprawnie nam pójdzie realizacja projektu z PARP-em, co ze Wschodnim Akceleratorem Biznesu i Netrix Group.
Współpraca z osobami, które tworzą przełomowe rozwiązania, daje poczucie ogromnej satysfakcji. Moje doświadczenie w budowaniu technologicznych produktów, nadawaniu im mocnych struktur biznesowych pozwala inkubowanym spółkom samodzielnie i stabilnie funkcjonować w przyszłości. Wsparcie w tworzeniu planów rozwoju, wspólne testowanie produktów i mentoring, który udzielamy, pozwala wytyczać nowe cele i umożliwia dalszy trwały rozwój inkubowanych spółek. Dzięki zebranemu doświadczeniu wiemy, jak postępować, by inkubowane spółki przynosiły optymalne rezultaty. Patrzę na nie jak na diamenty, którym profesjonalne szlify nadają ogromną wartość rynkową.